Jeśli czujesz niepokój w samotności, ale jednocześnie marzysz o spokoju, wiedz, że nie jesteś w tym osamotniony. Oto jak pokochać bycie ze sobą. Cisza bywa onieśmielająca. W świecie pełnym hałasu łatwo przeoczyć jej moc. Ale uwierz mi, samotność to nie to samo co osamotnienie. To szansa na ponowne połączenie ze swoim wnętrzem. Wyobraź sobie ciszę jako czyste płótno. Każda chwila w samotności to pociągnięcie pędzla, które wydobywa na światło dzienne twoje prawdziwe ja. Przyjmij ją z otwartymi ramionami. Zdarza ci się odczuwać dyskomfort, gdy hałas milknie? To normalne. Pamiętaj jednak, że prawdziwy rozwój dokonuje się w ciszy. To właśnie w tych cichych momentach odnajdujemy jasność umysłu. Odkrywamy nasze mocne strony, nasze pasje, nasze najgłębsze pragnienia. Następnym razem, gdy znajdziesz się w samotności, nie próbuj wypełniać ciszy. Wsłuchaj się w nią. Niech cię prowadzi. Bo to w ciszy odkrywamy swoje najbardziej autentyczne ja. Cisza nie jest pustką, jest pełna odpowiedzi. Dziękuję za uwagę i pamiętaj, samotność to twoja supermoc.